W końcu mam to 36 subów. Bardzo wam za to dziękuję. Z tego powodu jest ten rap. Nagrywam, będę mógł to nagrywać dla was częściej. Mogę nagrywać te rapy nawet co miesiąc. Mogę nagrywać ten rap. Trochę mi się nie chce, dlatego będą co miesiąc. Trochę mi się chce naprawdę, bo mi się nie chcą mi się, super bardzo mi się podobają.
Jo.
Te rapy.
Elowina CL. L.
E, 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 E.
Elowina.
Już.
Zresztą jaka zagra się tu zaczyna.
To zaczyna, tak, tak, tak.
Teraz
W końcu mam 36 subów. Bardzo chciałbym, żebyście zasubskrybowali. No bo mi bardzo, bardzo wam z tym dziękuję. Bardzo wam tutaj dziękuję. Z tego miejsca robię ten właśnie rap. Jest nas już 36. Niedługo będzie 37. Tylko możesz to zasubskrybować. Prosiłbym ciebie.
to mój plecak.
Lecimy z tą nutką. Czarek, nagraj ją.
Teraz ja?
Mhm.
Cześć, to my, widzowie, to my, L, L, to my, widzowie, Elowina, Lowie. Patrzcie, widzowie, na to jak mówię, jak na mówię, to już teraz Krzyś.
Siema, siemano widzowie. Z tej strony ja Krzyś. No i dzisiaj to jest mieszana nutka. W końcu mam 36 subów. Bardzo wam za to dziękuję. Z tej okazji jest ten rap. Z tej okazji jest ten rap. Wiem, że bardzo lubicie moje filmiki. Dlatego będę ich jeszcze nagrywał. Zobaczycie, że długo. Zobaczymy ile. No bo nie mam za bardzo pomysłu. W tej chwili muszę się napić wody. Takie cięcie.
Tak?
Już napiłem się wody. Jest nas już prawie 37. Bardzo chciałbym być 7000 wyświetleń. Wiem, że bardzo was jest dużo. Bardzo lubicie te filmy. Jest już prawie 37. Bardzo wam się podobają. Wiem o tym dokładnie. Wiem, że bardzo się podobają te nowe filmiki. Mogą wam się naprawdę już podobać. Naprawdę. Ja bym chciał je robić coraz lepiej. No bo mi dobrze, dobrze wychodzą.
E, cześć, cześć, to ja, widzowie, Elowina, e, cześć, to ja teraz śpiewam Elowina. Cześć, cześć, cześć.
O tak, widzowie, Elowina.
Elowina.
Mój brat śpiewa Elowina. Jak mu daję telefon, no to jak tak robię, no to znaczy, że będzie mógł śpiewać.
Cześć, to widzowie, to ja. Zostawcie milion łapek w górę, tak.
Dokładnie tak. Wiem, że bardzo lubicie te moje rapy. Dlatego będę ja nagrywał część. Jest nas już 36. Bardzo wam za to dziękuję. Bardzo wam za to dziękuję. Z tego powodu jest ten rap. Bardzo wam dziękuję za to, że jest nas 36. Z tego powodu właśnie jest ten rap. Właśnie z tego powodu jest ten rap. Dlatego wam bardzo dziękuję z tego powodu, że jest ten rap. Bardzo wam dziękuję z tego powodu, że jest nas 36. Już niedługo może się kończyć ta nutka. Już pa. Nie, jeszcze nie. Czarek też zaśpiewa i jeszcze raz tylko ja.
Elowina, cześć, to ja właśnie tak. Pa.
Erwina. Tak, mój brat to dobrze, dobrze to wszystko śpiewał. Wiem, że bardzo wam się podobał. To będzie mogło trwać nawet 5 minut. Taka nuta będzie okej. Myślę, że może wam się ona podobać. Może wam się ona podobać. Bardzo wiem, że bardzo lubicie moje filmy. Jest nas już 36. Bardzo mam dużo filmików. Mam ich prawie 30 na... Jeszcze musi być 5 minut.